Chodzi o to, czy po prostu w żadnym miejscu się nie zatnie. Jak się nie zatnie, no to będzie dobrze. Nie, no zarąbiście. Nie no, wszystko elegancko, cieszy mnie to. Jeszcze raz. No wiadomo, jak się zatrzyma, no to trzeba ten pierwszy przełamać, ale jak już się kręci, to jest płynnie. Zobaczcie, z tej strony tylko kręcę. I nie ma takiego zacięcia w żadnym miejscu, więc elegancko. Wiem, że się wałek zacina, ale to zamówię nowy wałek, wsadzimy go, zobaczymy, czy się wtedy nie zacina. Jak się nie będzie zacinał, to czyli stary wałek jest krzywy. Jak się będzie zacinał, to wtedy ten nowy wałek oddam i będzie trzeba wyosiować miejsce pod wałek i dać wałek taki nadwymiarowy. Dobra, Google mi powiedziało, że się skręca na 140, więc skręcam to na 140 i zobaczymy, jak się obraca. Dobra, mam skręcone na 140. To już sobie zakręciłem i wiem, jak się obraca. No i pięknie się obraca, zobaczcie. Jednym palcem normalnie. Bez żadnych zacięć. Więc rozkręcam.